Mamy święta Bożego Narodzenia, więc radujmy się miłością i pokojem. Dążmy do tej miłości, dążmy do tego pokoju. Życzę nam wszystkim, żebyśmy potrafili się radować z obecności drugiego człowieka. A jak pójdzie coś nie tak, jeżeli pójdzie cokolwiek źle, przepraszajmy i wybaczajmy sobie. Także zanim dziś siądziemy do stołu wigilijnego, zastanówmy się, czy ktoś nie czeka na nasze przepraszam. A może ktoś czeka na nasze wybaczenie. Powiem wam szczerze, że ja osobiście nie mam żadnych wrogów w moim życiu. Nie ma osoby, z którą nie rozmawiam. Jestem w stanie porozmawiać z każdą osobą. Oczywiście czasami są sympatie, antypatie, ale jestem w stanie siąść do, do takiej wieczerzy wigilijnej z każdą osobą, podać rękę, porozmawiać i tak dalej. Wiem, że sytuacje czasami są bardzo skomplikowane. Nie rozmawia kolega z kolegą, nie rozmawia sąsiad z sąsiadem, brat z bratem i tak dalej. Wiem, czasami jest bardzo ciężko, ale mimo wszystko wyciągnijmy pierwsi rękę. Jeżeli zostanie odrzucona, trudno. My przynajmniej będziemy mieć spokojne sumienie, przynajmniej ja tak próbuję żyć. No to moi drodzy, jeszcze raz zdrowych i pogodnych świąt, radosnych świąt, pełnych miłości i pokoju od Fix and Drive z Białego Krakowa. Dzięki, trzymajcie się.